Hej wszystkim! Zbliża się koniec miesiąca i co to oznacza? Oczywiście Bullet Journal. Dacie wiarę, że kolejny miesiąc się już kończy i będziemy zaczynać kwiecień. Powoli zbliżamy się do połowy roku, a dopiero co zaczynaliśmy 2022. Także dzisiaj przychodzę do Was z planowaniem kwietnia i jeśli jesteście tu po raz pierwszy, nie widzieliście moich poprzednich filmów odnośnie Bullet Journalu, to czemu tutaj tasiemka w ogóle wystaje? Dobra, chyba nie wchodzi to w kadr. No, także jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to Bullet Journal jest to spersonalizowany planer, który tworzycie w jakimś notatniku, który wybierzecie w kropki, gładkim, w kratkę, w linię, jaki tylko chcecie. Ja używam takiego w kropki, bo jest mi najwygodniej. I tworzycie tam po swojemu wszystkie dni w miesiącu, które chcecie, nie wiem, zaplanować albo jakieś konkretne czynności. Po prostu sporo tabelek, jakieś ozdoby według Waszej inwencji i wszystko, co tylko chcecie tam zamieścić. Jeżeli nie macie pomysłu na nadchodzący miesiąc, to zapraszam Was do obejrzenia tego, jak ja zaplanowałam kwiecień. A jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu filmów lub takich z malowaniem, rysowaniem, DIY-ami, <laughs> to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby być z nim na bieżąco. Filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu. Okej, to przechodzimy już do planowania. Tym razem rysowania nie będzie zbyt dużo, a powiedziałabym nawet, że wcale, jedynie jakieś małe szczegóły. Głównie skupiam się na plamach. Postanowiłam, że do kwietnia zrobię abstrakcyjny motyw, czasami przypominający jakieś liście i będzie on w dwóch zielonych odcieniach. Jeden taki jaśniejszy, trawiasty, a drugi ciemniejszy, bardziej przytłumiony, żeby to jakoś wyrównać. Zaczęłam jak zawsze od strony tytułowej i tej obok. Nałożyłam najpierw farby, żeby to miało więcej czasu na wyschnięcie. Jednak tego nie przemyślałam i czasami nakładałam zbyt dużo farby i później musiałam czekać naprawdę dosyć długo, żeby wszystko wyschło. Ale tak jak Wam wspominałam, nie ma tutaj za bardzo rysowania, jedynie małe szczególiki. I w ogóle weszłam na Pinteresta, żeby się jakoś zainspirować i znalazłam naprawdę super motyw, którym się zainspirowałam właśnie w kwietniu. Także jeśli nie macie pomysłów, to włączcie Pinterest, wpiszcie sobie, nie wiem, jakiś bullet journal ideas albo nawet i po polsku, chociaż po angielsku zawsze tam więcej Wam znajdzie.
I co? Na stronie tytułowej, na samym środku, zrobiłam duży napis kwiecień takim bardziej kaligraficznym pismem. Pod spodem również dodałam mały kalendarzyk, jakoś tak polubiłam tworzyć kalendarze na pierwszych stronach, bo naprawdę to fajnie tutaj pasuje. I wspominając na początku, stworzyłam do tego małe szczegóły, które są w postaci kropek i kresek. Bardzo mało rysowania, ale robi to świetne efekty, szczególnie kiedy używa się właśnie farb akwarelowych. Strony przez te nieregularne plamy stają się pełne i wygląda to nawet, bym powiedziała, że profesjonalnie. No może oprócz tego, że jednak strony się delikatnie falują, ale wiecie, kiedy już skończymy ich tworzenie, to możemy położyć nasz notatnik pod czymś grubszym, no i wszystko nam się trochę bardziej wyprostuje. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o tę stronę po lewej, no to chciałam stworzyć taką imitację jakiejś roślinki, że ona na środku rośnie w górę, takie listki. Bardziej abstrakcyjny obraz, ale nie używając żadnych elementów, które mają na to wskazywać. Pora na kolejną stronę, na której będzie kalendarz. Kalendarz na kwiecień i robię go w bardzo podobny sposób jak te ostatnie. Spodobało mi się tworzenie oddzielnych okienek do każdego dnia, także tworzę je o wielkości takich dwóch krateczek na dwie, w sumie u mnie to są kropki. Pomiędzy jest jedna kropka odstępu, ta jedna szerokość od jednej kropki do drugiej. I mamy tutaj 5 tygodni. Kwiecień zaczynamy w piątek, kończymy w sobotę. Zazwyczaj nie umieszczam tych wcześniejszych i późniejszych dni, które następują przed i po danym miesiącu, który planuję, tylko zaczynam od pierwszego i kończę na ostatnim. Zresztą możecie zobaczyć, o co mi tutaj chodzi. Jeszcze później na sam koniec zaznaczam 17 i 18 kwietnia na czerwono, bo wtedy mamy Wielkanoc i poniedziałek wielkanocny. Zrobię to innym kolorem, żeby się jednak odznaczało, bo myślałam, żeby może użyć właśnie zielonego, ale stwierdziłam, że będzie się naprawdę zlewać i nie będzie tutaj nic widać. A skoro w tych okienkach z dniami napisałam na samym środku cyferki i liczby, to stwierdziłam, że na dole jeszcze umieszczę notatki, żeby zrobić jakieś odnośniki do danych dni i na przykład kiedy mamy coś, powiedzmy, że 4 kwietnia, no to wpisuję sobie na dole 4 kwietnia, myślnik i co tam mam do zrobienia. Albo jakąś ważną datę, na przykład 17 kwietnia i odnośnik Wielkanoc. Wszystko ozdobiłam plamami, tymi samymi co wcześniej. W sumie na każdej stronie będą te plamki i takie kropeczki, trochę też z białego żelopisu. I jeżeli najadę taką plamką na dany napis, to wtedy wokół tego napisu białym żelopisem robię taki obrys, żeby się ten napis odznaczał.
I w ogóle jeszcze na dole po lewej i po prawej stronie zrobiłam takie imitacje liści, jakby tam miały być jakieś roślinki. Szczególnie po lewej stronie chciałam zrobić coś takiego a la tulipan, no ale nie do końca wyszło. Jednak bardzo mi się podoba ten kalendarz. I teraz strona obok, przechodzimy do nawyków. Nawyki tworzę tym razem trochę w inny sposób. Może nie do końca w inny, bo wszystko jest tak samo, jednak tym razem stawiam na kolory. I te plamy również zostawiłam na tej stronie, bo tak jak Wam zawsze mówię, nawyki wypełniam kolorami, czyli kiedy w danym dniu zrobię daną czynność, to wtedy sięgam po pisak na bazie wody i ten dzień koloruję. Tutaj będzie trochę inaczej, bo jak możecie zobaczyć, pomalowałam te podłużne wykresy, tę tabelkę z nawykami od dołu do góry. I zanim to zrobiłam, wypisałam sobie wszystkie dni w miesiącu ołówkiem. To jest ważne, zanim właśnie przejdziemy do malowania. I też tutaj akurat nie warto używać bardzo dużo pigmentu z akwareli, bo zamalujemy sobie ten szkic ołówkiem, tylko rozwodnić ją i zrobić taką półtransparentną i dopiero nałożyć. Zresztą akwarele są po to stworzone, żeby tworzyć tak półtransparentnie. Ale mniejsza z tym, tutaj nie mówię Wam, <laughs> jak malować akwarelami. Także na samym dole zrobiłam gruby napis nawyki, takim samym fontem jak po lewej stronie mam kwiecień. Dołożyłam trochę tych samych plamek, właśnie tam, gdzie mam napis. No i namalowałam te nieregularne takie, <laughs> że tak powiem, przypominające węże, kolumny do śledzenia nawyków. Zrobiłam ich 6, czyli w każdej takiej tabelce robimy od 1 do 30. Ja zrobiłam od dołu do góry, możecie zrobić od góry do dołu. I teraz ważna kwestia. Kiedy wykonam daną czynność danego dnia? Dajmy na to, nie wiem, 3 kwietnia. Wtedy na przykład podleję roślinki, to w tabelce z roślinkami piszę na trójce grubym cienkopisem. I w ten sposób, kiedy otworzę stronę, od razu <laughs> będzie się rzucać w oczy dzień, w którym robiliśmy daną czynność. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, jak będzie wyglądać finalnie. Mam nadzieję, że dobrze. Teraz nadeszła pora na rozkładówkę związaną z YouTube'em. Będę miała tutaj dwie takie tabelki, po lewej stronie napis YouTube i znów takim podobnym fontem co wcześniej. On mi się tak bardzo spodobał i jest naprawdę czytelny, taki grubiutki, fajnie wygląda i super komponuje się razem z plamami, <laughs> które dzisiaj tworzę. Po lewej stronie te plamy rozmieszczam na samej górze pod napisem YouTube, pomiędzy subskrypcjami i wyświetleniami i tymi moimi odcinkami, które mam zamiar stworzyć w danym miesiącu.
To zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Najpierw jednak stwierdziłam, że wszystko tam napiszę, nałożę te cienkopisy, żeby nie czekać zbyt długo, <laughs> aż wyschnie. Chociaż i tak muszę czekać, kiedy skończę to wszystko w danych stronach, żeby przewrócić kartkę na kolejną i to wszystko się nie odbiło. Tak, dla urozmaicenia, bo wcześniej w poprzednich stronach tego nie robiłam, stworzyłam obramówkę, taką rameczkę, robiąc to nieregularnie, nie używając linijki. Bardzo podoba mi się ten efekt i super mi pasuje do plamek i do tych kropek, które również tworzę. Podsumowując, po lewej stronie mamy dane związane z odcinkami, czyli to, jaki odcinek, jaki tytuł po prostu chcę wrzucić w środę, jaki w sobotę. Pod spodem mamy tracker subskrypcji i wyświetleń, czyli wpisuję pierwszego dnia kwietnia, ile mam wyświetleń albo ile subskrypcji i ostatniego dnia kwietnia również, jak to się zmieniło na przestrzeni miesiąca. A po prawej stronie zrobiłam sobie całą stronę na notatki, jeżeli chciałabym sobie coś właśnie zanotować, jakieś ważne rzeczy, albo też pomysł, który chciałabym gdzieś tam wpleść pomiędzy filmy, albo jaki film mam do zrobienia. I te plamki w notatkach stworzyłam w rogach, w prawym górnym i lewym dolnym. I już ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli pierwszy tydzień kwietnia. Ja zaczynam od poniedziałku, czyli 4, bo pierwsze 3 dni mamy w poprzednim miesiącu, no ale wychodzi na to, że 4 są w marcu, więc 4 już zostawiłam do tego marca i 3 z kwietnia również tam. No wiecie, o co mi chodzi, no po prostu zaczynam kwiecień tam, gdzie mam więcej dni z kwietnia, czyli omijam pierwsze 3 dni. No i dobra, na samym środku stwierdziłam, że zrobię, no tam gdzie się łączą te strony, napis kwiecień, a dane dni w tygodniu narysuję tak po środku strony. Ważne tutaj będzie, jaki jest dzień, czyli 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Stworzyłam to większymi cyframi i liczbami, żeby się jakoś odznaczało, natomiast pod daną cyfrą czy liczbą tworzę napis, jaki mamy dzień tygodnia, takimi małymi literkami, które są dosyć rozciągnięte i pod spodem pod każdym dniem tygodnia robię plamki dwukolorowe i te plamki również rozmieszczam dookoła, na samej górze, po lewej i po prawej stronie. Na dole już ich nie dodawałam ani po środku, żeby jednak nie było zbyt dużego bałaganu. Ale to, co zrobiłam jeszcze dodatkowo, czego nie robiłam w poprzednich stronach, to narysowanie małych listków. Listki tworzę czarnym cienkopisem, takim o grubości 0,3. Umieszczam je w różnych miejscach, mogą być na plamkach, mogą również nachodzić na plamkę, na białe tło. A jeszcze dodam, że środki tych cyfr i liczb wypełniam białym żelopisem, tak samo jak właśnie dookoła napisu kwiecień, żeby wszystko się ładnie odznaczało na tle tych plam. I w sumie kwiecień mamy już zaplanowany.
Ok, z planowania w tym miesiącu to już wszystko. Napiszcie mi, czy skorzystacie z mojego motywu na nadchodzący miesiąc, czy macie jakiś inny, a jeżeli macie inny, to pochwalcie się jaki w komentarzach. Ja na koniec, jak zawsze, zapraszam na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia oraz rysunki. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o 15 i w sobotę o 9. Także do zobaczenia i pa!